Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie bliźnięta, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopowiedzianymi. Widzę, drogie bliźnięta, że tydzień zaczynacie od e, wspomnień. E, Prawdopodobnie będziecie wspominać tu osobę z przeszłości. Dostaliście tu kartę kobiety królowej monet. To może być byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. To może być osoba, z którą kiedyś pracowaliście. To może być osoba, może wasza pracodawczyni. Widzę, że z tą osobą, z tą kobietą nie macie kontaktu. Widzę, że to ta osoba się odwróciła od was z jakiegoś powodu. Widzę, że ona jest zablokowana na was. A wy będziecie właśnie tą osobę wspominać, ale będziecie, widzę, miło ją wspominać. I nawet widzę, że tak jakby um, zechcecie odnowić z nią kontakt. Czy, czy ona zechce odnowić z wami ten kontakt, czy się pogodzicie, czy, czy się spotkacie, trudno jest mi powiedzieć, ale bynajmniej w takiej energii będziecie, że będziecie chcieć. Jeżeli były nieporozumienia, to po prostu widzę, że chcecie zgody, ale ta osoba się odwraca z jakiegoś powodu. Jest w ósemce mieczy. Także coś ją blokuje. Um, jeżeli chodzi o mężczyzn spod znaku bliźniąt, może to wy, drodzy panowie, będziecie wspominać osobę, z którą kiedyś byliście w relacji. Może być z trygonu ziemi, tak jak wcześniej wspomniałam, ale niekoniecznie. Może to być osoba w, z pracy, z którą pracowaliście kiedyś i być może właśnie mieliście jakiś romans. To zechcecie wrócić do tej osoby.
Widzę, że też się denerwujecie, bo jest karta jeszcze dziewiątki mieczy. Ta kobieta jest w ósemce mieczy, wy w dziewiątce mieczy. Wy przeżywacie, dużo myślicie. Widzę taki lęk, ale jest chęć właśnie pogodzenia się z tą osobą, jest chęć kontaktu. Ja widzę, że wy ruszycie w kierunku tej osoby. Być może coś zrozumieliście przez tą rozłąkę, przez jak nie wiem jak długo już nie jesteście razem, ale widzę, że kobieta się odwraca i a wy idziecie w jej kierunku z kielichem, z kielichem uczuć, z kielichem zgody, bo jeszcze dostaliście kartę Asa Kielichów. Jak najbardziej chcecie zgody. Być może zrozumieliście, że jednak coś do niej czujecie. Widzę, że właśnie dużo strachu jest w was, dużo nieprzespanych takich nocy, dużo intensywnie właśnie myślicie. Tak jakby chcecie e, odnowić relację, dać, e, chcecie, żeby jeszcze, jeszcze raz dać szansę. Czy ta osoba da dla was szansę? Trudno jest mi powiedzieć, bo e, następne karty jeszcze dostaliście kartę umiarkowania, ale jest w odsłonie odwrotnej, tak jakby ona się odwraca, odwraca się od tej drugiej szansy. I jeszcze jest karta Księżyca, która też nam mówi tutaj o niepewności jakiejś. Coś tutaj być może boi się, że, że tutaj jak coś jest ukrytego, coś niedopowiedzianego, lub jej intuicja podpowiada nie robić tego, jakby nie, nie dawać tej drugiej szansy. Tu bardziej widzę, że kobieta się właśnie odwraca. Mężczyzna jakby y, idzie z zapałem w tym kierunku, robi ten krok. Czy ona tym samym dla was, y, czy otworzy się na to raz jeszcze, trudno jest mi powiedzieć. Ale widzę, że kobieta boi się, myśli o tym, po prostu boi się być zraniona i bardziej widzę, że ona się odwraca. Raczej w tym tygodniu nie dojdzie do, do porozumienia. Ale też może być taka sytuacja, jeżeli nie chodzi o mężczyzn spod znaku bliźniąt, to drogie panie, być może do was ktoś zechce wrócić, yy, osoba z przeszłości, którą znacie.
To też bardzo, prawdo, bardzo podobnie jak wcześniej przedstawiłam. Osoba jest jakby w przeżyciach, denerwuje się i też chce dać dla Was drugą szansę. Zrozumiała coś. Zrozumiała, że jednak coś do Was czuje. Może być osoba z podznaku ognistego, baran, lew lub strzelec. Strzelec tu się wyraźnie nam pokazuje jak w rycerzu buław, tak i w karcie umiarkowania. W sumie lew też, bo tutaj lwa też mamy i w karcie siły, i też tutaj w karcie umiarkowania to też widzimy lwa. Może być. Też trzeba mieć na to uwagę. Zależy kto z kim ma jakąś relację. Też może być taka sytuacja, że możecie spotkać, drogie panie, mężczyznę, nowego mężczyznę, o czym nam mówi karta Asa kielichów, jak i Asa monet. To może być zupełnie nowa osoba. Przystojny mężczyzna z trygonu ognia może być, ale niekoniecznie. Mężczyzna może być już po przeżyciach, może być na dany moment w jakimś stresie. Coś może jego trapić. Możecie właśnie poznać taką osobę. Widzę, że to się może zacząć od romansu, ale może przerodzić się w coś, w coś dobrego. Jest szansa, bo As kielichów nam mówi o, że jest szansa właśnie na coś poważniejszego, aniżeli tylko, tylko romans. Także bardzo prawdopodobne, ale też możecie właśnie w karcie Księżyca możecie tak jakby e, chować się od tego. Coś tu dla Was może być niejasne, może nie zechcecie tak od razu otwierać się na tą osobę, bo być może ktoś już kiedyś Was zranił, oszukał. Widzę, że będziecie właśnie słuchać się swojej intuicji. Co dla Was intuicja zechce podpowiedzieć? Będziecie się zastanawiać, czy macie w to wejść, czy nie. A także tutaj e, widzę pozytywnie, drogie bliźnięta. Ogólnie widzę, że macie bardzo pozytywny tydzień i oby tak było zawsze. Już dawno takiego rozkładu chyba u Was nie było. A teraz drugi rząd dla nas mówi, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Dostaliście kartę Słońca, dostaliście kartę Siły. Dwa duże arkana na dzień dobry. Dalej dziesiątka kielichów, dziewiątka kielichów, trójka kielichów, królowa buław. Lepiej być nie może. W końcu nie widzę żadnych stresów.
Żadnych e, takich nie, nieładnych kart przeżywających, tylko sama zabawa. Um, jeżeli były jakieś nieporozumienia w małżeństwie czy w parach, w koleżeństwie, to widzę jak najbardziej zgoda. W sumie wszystkie karty dla nas tutaj mówią o zgodzie. Spełnienie życzeń, bardzo ciepłe odnoszenie, stosunki międzyludzkie, o czym mówi nam karta Słońca też i karta dziesięciu kielichów. Jeżeli były, jeżeli były takie osoby, które ostatnim czasem źle się czuły, miały problemy ze zdrowiem, no to widzę właśnie wyzdrowienie. Jeżeli nie mieliście siły, to widzę, że siły do Was wracają w karcie siły, jak i w karcie Słońca. Poznanie nowej osoby. Słońce nam mówi o miłości, o zgodzie, tak jak już mówiłam. Będziecie mieć jakby siłę pokonać wszystkie wasze problemy, jakie mieliście ostatnim czasem. Także bardzo, bardzo ładnie. Tak jak mówiłam, zgoda, jeżeli, jeżeli właśnie były nieporozumienia w rodzinie, to jak najbardziej zgoda. Może pojawić się mężczyzna, o czym tutaj mówi nam dziewiątka kielichów, kawaler. Może zaprosić właśnie na jakąś imprezę. Będzie też tutaj w trójce kielichów to mogą być spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, ze znajomymi. Bardzo miłe spotkania. Widzę taki aktywny tydzień. Możecie poznać jakiegoś mężczyznę właśnie w jakimś gronie znajomych, w jakimś towarzystwie. Widzę, że będzie bardzo wesoło i aktywnie. Drodzy panowie, możecie poznać kobietę z trygonu ognia. U was tutaj widzę trygon ognia w tym tygodniu króluje. Baran, lew lub strzelec. Strzelec, strzelca tutaj widzę dwa razy i lwa też. Bardzo, bardzo podkreślony jest. Te, te, te dwa znaki są bardzo podkreślone. Także być może ktoś ma taką osobę w swoim życiu lub być może poznacie kogoś. Dwa razy nam tutaj pokazuje się spełnienie życzeń, także ja mówię, naprawdę dawno już nie widziałam u Was, drogie bliźnięta, tak pozytywnego rozkładu. Także jak panie, tak i panowie spod znaku bliźniąt jest szansa w tym tygodniu kogoś poznać.
Um, teraz trzeci rząd mówi nam, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Jeżeli pojawi się osoba um, z przeszłości, z którą już byliście w relacji, zostaliście zranieni, ktoś, kto dla was wbił trzy miecze w serducho i zechce odnowić tą znajomość, zechce z wami się pogodzić, to karty mówią tego, nie wchodzić w to jeszcze raz, bo to może, może, może znowu być po prostu powtórka z rozrywki. Karty radzą nie wznawiać tej, tej relacji, jeżeli były zdrady, jeżeli właśnie ktoś was naprawdę bardzo zranił. Nie warto wchodzić w to jeszcze raz. Jeżeli to wy, drodzy bliźnięta, chcecie pogodzić się z osobą, z którą, którą kiedyś skrzywdziliście, to okej, ale też pamiętajcie, żeby drugi raz nie zranić tej osoby. Tu jest bardzo wyraźnie pokazane, nie rań. Nie daj się zranić, jeżeli już raz byłeś zraniony przez kogoś. I to działa w dwie strony. Także jeżeli ty kogoś zraniłeś kiedyś, zraniłeś, zraniłaś, nie rób tego ponownie. Nie wracaj po to, ażeby ranić, bo to jest bez sensu. Um, uważajcie na ostre przedmioty, bo tutaj mamy w dwóch kartach miecze, to uważajcie właśnie na ostre przedmioty. Nie dajcie się zranić, nie rańcie innych. Uważajcie też na mężczyznę. Po, pojawiła się karta maga. Drogie panie, może być osoba z przeszłości, już po raz drugi jakby to widzę. To też ona tutaj z dobrymi, jakby z, z dobrym celem widzę, że nie wraca. Dostaliście kartę maga, to jest ktoś chytry, przebiegły, będzie chciał jakby znowu coś od was. Może wam nieźle namotać w głowach. Wy czegoś możecie tutaj nie widzieć, to co on dla was będzie przedstawiać. Także miejcie to na uwadze, nie dajcie się zwieść dla takiej osoby. Widzę, że osoba może być z przeszłości, o czym mi tutaj mówi właśnie karta koła fortuny. Także to już, to już było raz. To jest tak jakby powrót. Też uważajcie na zakupach, czy w sklepie, czy nawet na ulicy, jak są stragany jakieś na rynku. I tak są ludzie, którzy reklamują swój towar do sprzedania, a żeby tylko wcisnąć, to też uważajcie na, na takich ludzi, bo mogą coś dla was niefajnego wcisnąć.
Także karta maga, wiecie, że jest, jest to osoba nieszczera i manipuluje dla swojego zysku. Może ładnie, bardzo ładnie przedstawiać coś, jakiś towar, a wcale on nie jest tego wart. Także też miejcie to na uwadze. Jeżeli um, są takie bliźnięta, które czekają na zwrot pieniążków, to widzę, że w tym tygodniu tego zwrotu nie będzie. Widzę, że cierpliwie na coś czekacie. Właśnie tutaj jeszcze ta karta maga, być może jakiś mężczyzna jest winny pieniądze dla Was i widzę, że ta osoba może Wam przedstawiać jakąś inną historię, coś Wam wmawiać. Tu chodzi o pieniądze. Widzę, że nie, nie może zwrócić, czy nie chce zwrócić, ale po prostu jakąś bajkę Wam wciska, bo tutaj wszystko jest wyolbrzymione i to ma zupełnie inny wymiar niż, niż tak naprawdę, niż, niż w rzeczywistości. Także nie trzeba wierzyć tej osobie i tutaj e, tak jakby nie czekaj, nie czekaj, bo, bo nie dostaniesz. No na pewno nie w tym tygodniu. Być może trzeba w jakiś sposób zadziałać, ażeby ta osoba Wam zwróciła pieniądze, bo widzę, że ta osoba może właśnie Wam nieźle nakręcić w głowie przez jakieś swoje niestworzone historie. Tu chodzi o pieniądze albo w pracy coś. To uważajcie na osobę taką chytrą, przebiegłą, która właśnie może być w Waszym otoczeniu. Także uważajcie na pieniądze. Możecie być właśnie oszukani. Jeżeli czekacie na coś, na jakieś pieniążki, to tak jak mówiłam, w tym tygodniu raczej one nie, przyj- nie przyjdą. Także to tyle, drogie bliźnięta. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie. A jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Życzę Wam samych pomyślności w nadchodzącym tygodniu, tej nowej miłości, słoneczka, dużo siły, zgody, jeżeli były jakieś nieporozumienia. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!